Jest siódma czterdzieści pięć. Ja już się zbieram z tego miejsca. Fajnie mi się tutaj spało. Fajne miejsce. Tylko jedyny problem, który miałem, to ten kibel. Że był tak strasznie blisko ściany i nie można było się porządnie złamać. Ale ogólnie miejsce spoko. Spakowany jestem. Wszystko mam, także spadam na dworzec. Mam już bilecik. Kosztował jedenaście pięćdziesiąt. Autobus rusza o ósmej czterdzieści pięć. Także mam jeszcze trzydzieści minut, żeby sobie zjeść jakieś śniadanko na dworcu. A z tego co widzę, są tutaj ciekawe rzeczy. Empanady, soczki. Także zaraz się coś opierdzieli. Tutaj widzę ciekawe kanapeczki. Zaraz będziemy szamać dobrotę. O, nawet buła z frytkami, jak kurde w tym. Jak w Anglii. Wziąłem sobie empanadę z kurczakiem, hamburgera, herbatkę. A na poczekalni można sobie obejrzeć film elegancko. Prawie jak IMAX. <laughs> Jeszcze czekając na autobus powiem wam, że dzisiaj ma być jakiś ogólnokrajowy blackout. W sensie wyłączą prąd w całym kraju od dwudziestej drugiej do szóstej rano i będzie godzina policyjna. Pretekstem jest niby, że ten, że będą naprawiać, że jakiś tam maintenance właśnie sieci elektrycznej, ale podobno jest właśnie tutaj kryzys energetyczny w Ekwadorze. Także zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądać. No, na miejsce dojadę koło szesnastej, także nie powinno być problemu, bo sobie wszystko spokojnie naładuję i, i po dziesiątej to już będę spać, także <laughs> tak mocno mnie to nie dotknie. No i będę też w małej miejscowości, także pewnie będzie bezpiecznie. Znaczy, no na pewno będzie bezpiecznie. Myślałem, że na taką dłuższą trasę, bo to jest ponad trzysta kilometrów, autobus będzie trochę bardziej nowoczesny. <laughs> A tutaj jak widać jeszcze są takie oldschoolowe okna odsuwane. Także no nie, autobus jak autobus, aby dojechać na miejsce bezpiecznie. To najważniejsze. W końcu też powoli zaczynam poznawać te monety. Dolary w sensie, bo wcześniej nie widziałem. I na przykład jest śmieszna sytuacja, bo to małe to jest dime, czyli dziesięć, czyli pie-, dziesięć centów. A tu na przykład większa moneta to jest tylko pięć centów. A ta największa z takich srebrnych to jest quarter, czyli dwadzieścia pięć centów. A tutaj jeszcze są centy te brązowe. A te duże to dolary.
Mają te jeszcze swoje ekwadorskie dolary. Teraz akurat nie mam, bo wydałem wszystko. Są trochę innego rozmiaru właśnie. Otwarta maska. Widziałem to dosyć często, nie wiem po co to robią. Jeszcze taki suchar, bo jak ktoś nie zna języka, w ogóle nie mógłby się dogadać, to mógłby zobaczyć ten znak Banos i by poszedł tam. A gdzie by doszedł? Hyc, hyc, hyc. Hyc, hyc, hyc. Banos, czyli kibelek. piętnaście centów wstęp. Tutaj na każdym większym przystanku przychodzą ludzie do autobusu i sprzedają rzeczy, nie? I właśnie kupiłem sobie napój kokosowy i jakieś te jakieś chipsiki na podróż. To już idziemy już prawie trzy godziny, ponad trzy godziny. A jeszcze nawet nie jesteśmy w połowie drogi. Dojechałem siedem i pół godziny w autobusie. Ciężko było wysiedzieć, ale trasa była bajeczna. Naprawdę przepiękne widoki. Jeśli ktokolwiek by kiedyś jechał z Cuenki do Banos, to polecam siedzieć po lewej stronie autobusu, bo są najlepsze widoki. Idę znaleźć swój hostel i idę coś zjeść, bo jestem głodny. A i muszę naładować gadżety, bo prądu nie będzie. To jeszcze mój pokoik. Numer jeden. Uff.
czterdzieści cztery dolce za trzy noce. Także jakieś czternaście dolarów za noc. Jak to wygląda? Gdzie jest światło? Nie wiem, gdzie jest światło. <laughs> Ale jest kibelek. Jest łazienka normalna, także mydełko nawet dali. Wygląda to Wygląda to spoko, no. Przespać się. Oby tylko ciepło było. Aha, i widok mam na główną ulicę. Oby cicho było. Bo jak będzie głośno, to niedobrze. Ale naprawdę malownicze jest to miasteczko. Jest położone w takiej dolinie. I już sobie chodzę i tam patrzę. Wodospad daleko. Także jak na razie super klimat, pierwszy dzień. Tutaj jest jakiś ten targówek z rękodziełem. Nie wiem, czy to z rękodziełem tak naprawdę, czy tylko tak, no to, to nie jest rękodzieło. E, z tego co słyszałem, znaczy czytałem, ludzie mówią, że no są ceny zawyżone, no i wszędzie trzeba się targować jak coś. Ale to zobaczymy, na razie tak tylko się przejdę, nie będę nic kupować, nawet nic malutkiego. Nie no, ten wodospad jest niesamowity. Taki widok, można sobie usiąść w parku tutaj i, i poobserwować naturę. Jest też jakiś kościółek. Tylko nie wiem, co to jest. Zaraz pójdę, przeczytam. Zobaczę, co to jest. To też wygląda na jakiś trochę starszy budynek. No taki główny plac. Są też sklepiki z pamiątkami. Chociaż część pozamykana, albo w ogóle tego w ogóle nigdy nie było otwarte. Co to jest? No i się nie doczytałem. Ale... O! Ołtarz robi wrażenie. Tam jakieś modlitwy trwają, więc nie wiem, czy mogę. Nie no, mogę, tylko po cichu. Ciekawy kościół, na pewno unikalny.
Dobra, spadam, niech się ludzie modlą. Patrzcie na ten widok. Normalnie wychodzi się z kościoła i się widzi ten wodospad. Ej, głodny jestem. Idę coś szukać do jedzenia. Bo to nie ma co tak się kręcić. I jeszcze jedzonko. Wlatuje ekwadorski pilsener i burgerek z barbecue sosem, cebulą i frytasy. Nigdy czegoś takiego nie, nie widziałem, ale Heinz robi sweet relish w butelce, także ciekawe. I jeszcze widok z okna restauracji. Już w chmurach wszystko. Tam jeszcze w oddali wodospad podświetlony. Jest godzina dziesiąta. Wstałem jakoś, obudziłem się o ósmej, ale musiałem kilka rzeczy pozałatwiać jeszcze. Padało z rana, ale teraz widać się przejaśniło. Także idę na jakieś śniadanko i później idę zwiedzać dalej. No nie, no ten widok jest niesamowity. Muszę się dowiedzieć, jak tam na górę pole-, pojedzie, pojechać na cebuli, żeby nie płacić za taksówkę. Tylko idę najpierw coś zjeść. Więc wbiłem do takiego miejsca przy dworcu, gdzie sprzedają encebollados od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. No i ten encebollado to jest bardzo popularne danie. Tutaj taka chyba zupa cebulowa z jakimiś tam kawałkami mięsa. A, jest para mi? Gracias. Czyli tak, dostałem zupkę cebulową e, z kurczakiem pewnie i jeszcze popcorn, <laughs> orzeszki, tak jak w Peru, i jeszcze kawałki banana. A jeszcze kolka powinna wlecieć. I to wszystko za dwa pięćdziesiąt. I jeszcze sosiki, jakbym chciał. I jeszcze w środku jest chyba juka. Nie wiem, tam pani wkłada, tutaj też mam kawałek u siebie. Bardzo dobra zupka, jest taka kwaśnawa. Bardzo fajnie na, na taką pogodę tutaj. Także polecam encebollado, jak ktoś będzie w Ekwadorze. <laughs> Musi dymić.
<laughs> Ciekawe, czy by w Europie przeszedł testy techniczne. Przyszedłem pod wodospad. Nie wiedziałem, że to jest tak blisko. Przyjdę jeszcze wieczorem, żeby zobaczyć, jak to wygląda oświetlone. <laughs> W ogóle, jeśli chodzi o światło, to śmieszna sprawa, no bo wczoraj był ten brownout, że wyłączyli prąd. I tak na początku czekałem na tą dziesiątą, bo od dziesiątej miał być właśnie wyłączony prąd. Czekam na tą dziesiątą i nic się nie dzieje. Życie się toczy i sobie myślę, oho, może akurat w tym miejscu tutaj nic nie będzie. Ale później, no i jakoś poszedłem spać. Nie było wcale tak zimno, nie, miałem nawet otwarte okno przed pójściem spać. A i tak e, musiałem się odkryć, bo jak byłem pod kołdrą, to było za gorąco. Nie będę na razie podchodził, bo może być za głośno od szumu wody. No i zasnąłem. I później się budzę, jakoś tak, nie wiem, która była godzina, ale nagle jakiś alarm, taki jakby policja jechała. I patrzę, wyglądam za okno, a tam ciemności w ogóle w całym tym, w całym miasteczku. <laughs> No i jed... jednak nie było tego prądu. A później jeszcze czytałem w ogóle w internecie jakieś tam memy, coś tam. I ludzie się śmieją, że w Ekwadorze to nawet ten brownout opóźniony, także <laughs> taka sytuacja. No nic, idę pod wodospad, później jeszcze poczytam o turach, bo nie chce mi się chyba nic na własną rękę tutaj robić. Może być dosyć ciężko, żeby ogarnąć wszystko w jeden dzień, a tak to z turem bym zrobił wszystko. I dzisiaj wieczorem idę na termy. Także elo. No i jestem. Spada ta woda skubana. Fajny wodospad. Jest ślisko, więc trzeba uważać, żeby, żeby no, się nie poślizgnąć. A tutaj widzę, kurde, żeby przejść tutaj ten kawałek, to trzeba trochę się zmoczyć wodą. Uuu! Zimna skubana. <laughs> Ale przeszedłem na taki mały punkcik widokowy. Tutaj ciekawe rozwiązanie, <laughs> bo postawili taką rynnę. Zbudowali tutaj ten rynienkę i tam woda płynie. Prysznic można sobie wziąć przed wejściem do wód termalnych, a później woda wraca do, do strumyka. Także takie, proszę ja was, rozwiązanie. No i jeszcze widok na, na wioskę w dolinie, na miasteczko. Przepiękne położenie.
Jeszcze taka ciekawostka. Wodospad był właśnie używany od początku dwudziestego wieku do prania ciuchów tutaj. A w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim wybudowali takie oto właśnie miejsca, żeby ludzie mogli sobie prać ubrania. No i jak widać, tej woda spływa do takich mniejszych korytek. Już teraz wiadomo, nie wszystkie, bo no <laughs> podejrzewam, że nikt tego nie używa, nikt, nikt już nie pierze ciuchów w rzece. Ale no kiedyś tak to wyglądało. No i taka ciekawostka. Kolejny pozytyw mieszkania w kraju z ciepłym klimatem to właśnie takie owoce, co se rosną po prostu tak na ulicy. Tutaj chyba limonki mamy. Chociaż tam widzę jedna jakieś pomarańczową ma skórę. A tutaj wygląda mi to na jabłko, chociaż ta skóra też jest taka dziwna. Może to jakaś pomarańcz, nie wiem. Ale ładne ma kwiaty. I jak ktoś wie, co to za roślina, to proszę mi powiedzieć. Jest tutaj sporo wypożyczalni też. Można wypożyczyć rowery, kłady albo takie oto jeepki. E, z cen, co widziałem, to rower tak można wynająć za pięć dolarów za dzień, a quad na przykład kosztuje dwadzieścia dolarów za godzinę. Jeep chyba dwadzieścia pięć dolarów za godzinę, także ceny są trochę wysokie, ale pewnie warte, jak jest się grupką ludzi i na pewno podejrzewam, że można wynegocjować lepszą cenę, jeśli, nie wiem, bierze się na przykład na cały dzień albo na dwa dni. Kłady, rowery. Jako że pogoda średnia, to przyszedłem do jednej z najbardziej polecanych kawiarni. Mają też swoją własną czekoladę. Czekoladę, <laughs> czekoladę. I tutaj widzę ciekawe smaki właśnie można sobie kupić jako pamiątkę. cztery pięćdziesiąt, trochę, trochę drogo. cztery pięćdziesiąt za czekoladę, to jest, ile to jest? pięćdziesiąt gram, o! Ale no jest to lokalna czekolada. Jest też kawa, jakby ktoś chciał. czterdzieści dolarów, taka duża paczka.
Te mniejsze za dziesięć. Zamówiłem sobie ciasto kawowe i czekoladę domową, co polecają. Także zaraz sobie usiądę przy oknie, żeby poobserwować ludzi i napiję się pięknej czekolady. A tutaj proszę, owoce kakaowca. No, Ekwador słynie z produkcji czekolady, także nastawiam się na coś dobrego tutaj. Zasiadam i będę chillować chwilę. I właśnie wleciało ciastko kawowe, moka i czekolada lokalna. Także zaraz będziemy próbować. Z takim widoczkiem. Jeszcze chciałem opowiedzieć o tej pogodzie tutaj, bo prognozy są strasznie mylące. Wydaje mi się, że tutaj właśnie w tej dolinie jakoś ta temperatura jest wyższa i na przykład teraz według prognozy jest dziewięć stopni Celsjusza, a ja sobie chodzę elegancko w krótkich spodenkach. Tutaj małolaciki się ten obściskują. <laughs> No, także jest cieplej niż, niż prognoza pokazuje. A w nocy tak samo, w nocy miało być zero stopni, a przecież spałem nawet nie przykryty całkowicie, także coś tutaj ten Google nie pokazuje zbyt, zbyt dokładnie. Także no i są momenty, że na przykład chodzę w kurtce i jest mi gorąco, później założę na chwilę, zdejmę kurtkę w sensie, robi się tak dosyć chłodnawo, zakładam, później znowu mi się robi ciepło, no i tak, tak to jest. Posiedzę sobie chwilę teraz w parku Palomino Flores. Jest to dosyć przyjemnie. A później wyczytałem, że jest autobus, który zabierze mnie na ten punkt widokowy. Tam, gdzie jest ten most. O, tam co teraz pokazuję. Także za dolarka autobus i sobie popatrzę na, na miasto z góry.